Moi drodzy, dzień bez newsa poświęconemu LEGO to oczywiście dzień stracony, dlatego dzisiaj wracam do Was z kolejnym. Na oficjalnej stronie LEGO pojawiły się dwa nowe zestawy Creator Expert z serii botanicznej Sukulenty i Orchidea. Orchidea dostępna jest już w przedsprzedaży, wysyłka pewnie przed pierwszym maja, czy w tych okolicach, cena dwieście trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć oraz sześćset osiem elementów i zbudujemy z tego taką oto orchideę, która wygląda całkiem, powiem Wam, nie najgorzej. Bardzo ciekawe klocki użyte w doniczce, zobaczymy, jak to będzie prezentowało się na żywo. Kolejny zestaw to sukulenty, tutaj kliknę, żeby pokazać Wam więcej, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kwiatuszków, które możemy zbudować. dwieście trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli cena taka sama, siedemset siedemdziesiąt jeden elementów. Tutaj nie ma przedsprzedaży, dostępne pierwszego maja. Seria botaniczna się rozrasta, orchidea wygląda już bardzo fajnie i być może nawet pojawi się na kanale. Trzymajcie się!